O, cześć, to znowu ja. Ja wam opowiem teraz historię, jak to w Anglii jak byłem i potrzebowałem narzędzia tam, pomagałem troszeczkę szwagierce robić w domu, przy samochodzie. I jak potrzebowałem narzędzia, pojechałem na Shepherd's Bush. To jest tam taka dzielnica, gdzie jest mnóstwo sklepów z artykułami takimi właśnie, narzędzia, jakieś coś. Wchodzę do sklepu, stoi staff. No, dobra, niech będzie staff. Wchodzę, hello, hello, dobra. Mówię, słuchaj człowieku, potrzebuję piłkę. On mówi, what? No, potrzebuję piłkę. What? What? To ja mu tłumaczę. You know what is it, piłka? Sorry? Okay. You know, piłka. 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 Football. Ball. Arsenal, Liverpool, Manchester. Piłka. Piłka. Zaskoczył. Mówi, football, football. Ja mówię, tak, football, niech będzie football. Ball, tylko patrz mi na usta, człowieku, patrz na usta. Ball, niech będzie ball, piłka do cięcia metalu. Kumasz? Nie skumał. No to się trzymcie. Na razie.